Klasyczny sad jest monokulturą, w której inne niepożądane gatunki, to znaczy chwasty, są zwykle zwalczane metodami mechanicznymi lub poprzez uprawę roślin okrywowych albo w przypadku produkcji konwencjonalnej za pomocą środków chemicznych, czyli herbicydów. Rezultatem jest sad pozbawiony bioróżnorodności. W naszych badaniach testowaliśmy kilka gatunków, które mogą funkcjonować jako żywe ściółki w rzędzie drzew. W pierwszej kolejności swoją uwagę skupiliśmy na roślinach ziołowych, w tym mięcie, przywrotniku pospolitym, miodunce, bukwicy, które są bardzo pożądane przez rynek jako produkty ziołowe. Wytypowaliśmy również inne gatunki, na przykład dynię i poziomkę pospolitą, które mogą być ciekawe ze względu na swoje wielofunkcyjne właściwości. Oceniamy, w jaki sposób rośliny te oddziałują na drzewa jabłoni, na różnorodność biologiczną w glebie i na drzewach oraz na wzrost chwastów. Obecność chwastów najlepiej ograniczały nasturcja, mięta i przywrotnik. Kolejna roślina, która dobrze ograniczała obecność chwastów pod drzewami, to dynia, która może być również przydatna jako roślina fitoremediacyjna w celu oczyszczania gleby z pozostałości szkodliwych pestycydów, takich jak pozostałości D D T, które mogą stwarzać problemy w gospodarstwach ekologicznych. Poziomka pospolita równie skutecznie ograniczała chwasty, ale wymaga pewnego wsparcia, to znaczy usunięcia chwastów w początkowym okresie jej rozwoju. Rośliny te mogą również pełnić funkcję pasów kwiatowych dla owadów zapylających, a dodatkowo mogą zapewniać inne korzyści. Mięta okazała się szczególnie przydatna jako źródło pożywienia dla owadów, co pozwoliło zwiększyć ogólną bioróżnorodność sadu, a zwłaszcza owadów pożytecznych. W naszych badaniach odnotowaliśmy dwukrotny wzrost drapieżnych roztoczy na liściach jabłoni podczas uprawy w rzędzie nasturcji i mięty, co przyczyniło się do niskiej populacji przędziorków i szpecieli. Aksamitka natomiast jest dobrze znana ze zmniejszania populacji nicieni pasożytujących na roślinach i dobrze nadaje się do uprawy w rzędach drzew. Jednak nie wszystkie badane gatunki spełniły wymagania, które zostały postawione na początku projektu. Cząber, chociaż doskonale rósł, to ze względu na słabo rozbudowaną część nadziemną niestety nie zdołał ograniczyć wzrostu chwastów. Ponadto konieczne jest odpowiednie zrównoważenie nawożenia roślin również nawozami organicznymi, szczególnie w przypadku silnie rosnących gatunków takich jak mięta, w celu dostarczenia składników pokarmowych zarówno ziołom, jak i drzewom owocowym.
Podsumowując, innowacyjne zarządzanie sadem ekologicznym daje możliwości utrzymania lub zwiększenia żyzności gleby, zwiększenia wydajności środków produkcji oraz pomoc w zapewnieniu, że te intensywne systemy uprawy staną się bardziej odporne i zmniejszą zależność od zewnętrznych czynników produkcji.
Wiesz, jak rozpoznać, że dany produkt spożywczy pochodzi z Polski? Nic prostszego. Wystarczy, że na etykiecie lub opakowaniu odnajdziesz ten znak. Każdy produkt posiadający to oznaczenie to gwarancja, że powstał w Polsce na bazie krajowych surowców. Dobrze wiesz, że to ma znaczenie. Znasz pochodzenie produktów, kupujesz świadomie. Gdziekolwiek robisz zakupy, zwracaj uwagę na informacje zawarte na opakowaniach i etykietach.